Dzień dobry Państwu. Naszą pierwszą rozmowę można oglądać na kanale YouTube i na profilu facebookowym Radia TOK FM, a pierwszym gościem wywiadu politycznego TOK FM jest dzisiaj Mariusz Błaszczak. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Były minister obrony, obecnie szef klubu parlamentarnego PiSu i prawdopodobnie przyszły prezes PiSu. Wszystko się zgadza?
Wszystko zależy od Kongresu Prawa i Sprawiedliwości, ale ja uważam, że pan premier Jarosław Kaczyński jest świetnym liderem obozu Zjednoczonej Prawicy i tylko jeśli zdrowie pozwoli panu premierowi Kaczyńskiemu na sprawowanie tej funkcji, to sądzę, że jest najlepszy.
Na kolejne 4 lata, tak też? Ale ostatnio w Radiu Maryja komplementował pana, powiedział, że pana ceni i lubi i że gdyby była taka wola kongresu, to on w ogóle chciałby, żeby pan był jego następcą i powiedział, że jest otwarty na inne decyzje, rozumiem w zbliżającym się kongresie, niż decyzja o tym, żeby to on nadal był prezesem. Czyli czy jest możliwe, że pan zgłosi kandydaturę swoją albo koledzy z partii zgłoszą pana kandydaturę i w PiSie nastanie demokracja i nie będzie już tylko jeden kandydat, Jarosław Kaczyński?
W Prawie i Sprawiedliwości jest, była i będzie demokracja. To po pierwsze. A po drugie, ja oczywiście jestem zaszczycony taką wysoką oceną mojej aktywności politycznej. Ona rzeczywiście już dość długo trwa. Zacząłem swoją aktywność polityczną w Forum Młodych Porozumienia Centrum, kiedy byłem studentem historii na Uniwersytecie Warszawskim. Był to początek lat 90.
Czyli całe życie przy Jarosławie Kaczyńskim.
Rzeczywiście tak.
Polityczne życie.
Moja aktywność polityczna to Porozumienie Centrum, potem Prawo i Sprawiedliwość. Dzięki temu miałem możliwość realizowania programu Prawa i Sprawiedliwości zarówno w Warszawie, przy świętej pamięci prezydencie Lechu Kaczyńskim, jak i później w Polsce.
No i Jarosław Kaczyński właśnie w panu widzi swojego następcę.
Jest to dla mnie
Chciałby pan być kiedyś prezesem Prawa i Sprawiedliwości?
zaszczyt i wyróżnienie. Ja jestem człowiekiem ambitnym, natomiast uważam, że póki siły pozwalają panu premierowi Kaczyńskiemu na to, żeby był liderem obozu Zjednoczonej Prawicy, póty nim powinien być.
Mhm. No ale duża partia, jaką jest PiS, musi myśleć do przodu w perspektywie 10-15 lat i rozumiem, że pan przymierza się do tej funkcji.
I myślimy, tak, oczywiście. Myślimy, ale przede wszystkim nasza uwaga jest skoncentrowana na programie.
Mhm.
Zawsze się wyróżnialiśmy na polskiej scenie politycznej tym, że byliśmy i jesteśmy partią merytoryczną, partią, która przedstawia program i która realizuje program.
To kończąc tematy personalne, zgłosi pan swoją kandydaturę na tym kongresie wrześniowym, czy nie?
To jest zbyt wczesne, żebym taką deklarację składał, ale my też wyróżniamy się tym, że realizujemy program, dotrzymujemy zobowiązań, czego nie można powiedzieć o Donaldzie Tusku.
Mhm. Autoreklama, autoreklama. O, w końcu Donald Tusk padł po drugiej minucie.
Nie można tego powiedzieć, bo przypomnę, że 100 zobowiązań nie zostało wypełnionych Donalda Tuska.
Tak, często o to pytamy. A kiedy ten kongres? Koniec września? Czy...
Jeszcze termin dokładny nie jest ustalony.
Mhm.
No dobrze. Ale rozumiem, że perspektywa w przyszłości bycia prezesem PiSu nie jest panu odległa. A czy na kongresie powstanie Rada Naczelna złożona z doświadczonych działaczy i zarząd partii, który stworzą młodzi politycy? Bo właśnie w tym samym wywiadzie prezes Kaczyński przyznał, że taki plan jest.
Mamy rzeczywiście plany. Jesteśmy środowiskiem politycznym ludzi, którzy są kreatywni, twórczy, którzy mają pomysły. Plany nasze poddajemy ocenie opinii publicznej. Tu pan redaktor pyta o sprawy organizacyjne. Oczywiście co jakiś czas należy, użyję tutaj słownictwa, którego używałem, kiedy byłem ministrem obrony narodowej, a więc przegrupować siły należy. I my rzeczywiście przymierzamy się do tego, żeby jesień polityczną rozpocząć z takim mocnym wyjściem.
Z nowymi nazwiskami, nowymi twarzami w tej pierwszej linii frontu, tak?
Niewątpliwie bardziej bym się skoncentrował na naszym przesłaniu i nie będzie to nic zaskakującego, merytoryczne.
A jakie będzie przesłanie? Mhm.
Będą to pomysły, które dotyczą rozwoju naszego kraju, inwestycje, oczywiście te inwestycje, które rozpoczęliśmy, kiedy rządziliśmy. Te inwestycje trzeba kontynuować. One są konkurencyjne wobec Niemiec, dlatego przez Donalda Tuska zostały zahamowane.
No ale na przykład CPK jest kontynuowane, może w innym, trochę w innej formie, ale...
O właśnie, o właśnie. W jakiej formie, panie redaktorze? Nie, to jest ściema. Wie pan, skończy się tak, że Centralny Port Komunikacyjny będzie musiał czekać na zmianę władzy. Kiedy dojdzie Prawo i Sprawiedliwość do władzy, zrealizujemy. Tak jak było w przypadku gazoportu w Świnoujściu.
Mhm. Ale będzie tak, że zobaczymy w zarządzie partii na przykład Tobiasza Bocheńskiego, Zbigniewa Boguckiego, młodszy generacyjnie zaciąg partyjny
Wszystko w ręku Kongresu.
i prezesa.
I na ten temat będziemy oczywiście przedstawiać nasze zamierzenia, nasze informacje wtedy, kiedy zapadną decyzje.
A czy pan miał okazję odpowiedzieć premier Beacie Szydło, która zaniepokojona tymi doniesieniami, że właśnie koledzy z partii chcą ją pozbawić na tym kongresie wiceprezesury partii, zaapelowała, by nie robić tego w mediach, tylko powiedzieć jej to wprost? Miał pan okazję powiedzieć wprost, że są takie plany i że
Nie ma takich planów. No, nie ma takich planów.
zostanie nadal wiceprezesem partii?
Sądzę, że tak.
Tak?
Nie ma takich planów. To różne pojawiają się komentarze.
No ale że jest chłód między prezesem a byłą premier, to jest fakt. To czuć.
Panie redaktorze, to wszystko zależy od tego, kto jaką miarą tam posługuje się, mierząc stopień, temperaturę relacji. My jesteśmy środowiskiem politycznym, które jest skoncentrowane na merytoryce, a nie na kłótniach.
Okej. To ostatnie pytanie personalne. Rozumiem, że w wyścigu prezydenckim, to też przyznał prezes Kaczyński między wierszami, szans na nominację PiSu Mateusz Morawiecki nie ma, a po ostatnim doniesieniach w sprawie RARS-u jego bliskiego współpracownika Michała Kuczmierowskiego, to już w ogóle jest chyba przekreślony.
Jesteśmy zainteresowani zwycięstwem w wyborach.
A właśnie Morawiecki dałby zwycięstwo PiS-owi?
Sondaże wskazują, że byłby kłopot w drugiej turze. Że byłby kłopot w drugiej turze, to kierujemy
Mhm. Czyli nie premier Szydło, bo prezes uważa, że kobieta w czasach wojennych to nie jest dobry pomysł, nie premier Morawiecki, bo miałby, jak pan mówi, problemy w drugiej turze, więc ktoś inny.
się. My, moje środowisko polityczne, nasze środowisko polityczne Prawa i Sprawiedliwości jest oprócz tego, że jesteśmy merytoryczni, jesteśmy również profesjonalni, a więc posługujemy się narzędziami takimi jak sondaże, które badają opinię publiczną.
Mhm. Tak.
Oprócz tego rozmawiamy z ludźmi, jesteśmy aktywni.
Tak, tak. I jest też profilowanie, bo prezes powiedział, że musi być wysoki, okazały, z rodziną, znający angielski.
To jest tak, że wybory prezydenckie są wyborami personalnymi, a więc kandydat na prezydenta, ależ oczywiście ma zawsze znaczenie, zawsze ma znaczenie w wyborach prezydenckich, to nie ulega wątpliwości.
No tak. Czyli wygląd też. A pan brał udział w tym castingu na Nowogrodzkiej. Jak pan wypadł?
Panie redaktorze, proszę mnie nie stawiać w trudnym położeniu, żebym mówił o sobie. Natomiast decyzję
No ale prezes pokazał kciuk do góry, czy...
przedstawimy wtedy, kiedy ona zapadnie.
Okej. Czyli prawdopodobnie w listopadzie.
Prawdopodobnie w listopadzie.
Jutro decyzja Państwowej Komisji Wyborczej w sprawie sprawozdania finansowego PiS w sprawie rozliczenia wydatków w trakcie kampanii. Jeśli PKW dopatrzy się nieprawidłowości, to PiS może stracić część swojej subwencji. To jest około 25 milionów złotych rocznie. Zaraz przejdziemy do szczegółów, ale teraz według mnie bardzo kluczowe, panie ministrze, pytanie. Czy uważa pan, ja wiem, że pan uważa, że tylko PKW może badać sprawozdanie finansowe i to, co było na koncie Komitetu Wyborczego, ale czy według pana wiedzy, jako szefa klubu PiS, w trakcie kampanii niektórzy kandydaci na posłów, posłanki z PiSu używali instytucji publicznych lub pieniędzy publicznych do swojej kampanii? Czy były takie przypadki?
Pan zadał mi pytanie, które... Tu nie chodzi o to, co ja uważam, czy czego ja nie uważam.
Nie, no bardzo ważne.
Tu chodzi o orzecznictwo, również Sądu Najwyższego, orzecznictwo na przestrzeni ostatnich ponad 20 lat dotyczące sposobu badania sprawozdań finansowych, kampanijnych.
Jeżeli ma pan takie fakty, zna pan, to proszę się podzielić.
Ono jest ugruntowane. Ono jest ugruntowane.
Czyli tylko przepływy na koncie komitetu.
Ja mogę powiedzieć tak. Dzisiaj zresztą przeprowadziliśmy konferencję prasową razem z panem ministrem Przemysławem Czarnkiem, na której oto to konferencji prasowej przedstawiliśmy przykłady aktywności posłów, obecnych posłów Koalicji Obywatelskiej, którzy korzystali ze wsparcia samorządowego. Przykład to jest poseł Truskolaski, który powoływał się na inwestycje swojego ojca, który jest prezydentem Białegostoku, w kampanii wyborczej Poseł Łącki, który przypisywał sobie zasługę w postaci budowy kanalizacji sanitarnej w gminie Trzebiatów o wysokości 7 milionów złotych.
No i jeśli były takie przypadki, to oczywiście jest to naganne, ale PKW bada teraz już wyłącznie sprawozdanie finansowe PiSu, więc już rzeki państwo nie zawrócą.
O właśnie, ale czy dotknął pan istoty? Nie zauważyli tego, co dotyczy posła Truskolaskiego czy Łąckiego, ale nie, oni zostali tak zaprogramowani, że oni mają zabrać dofinansowanie Prawu i Sprawiedliwości, dlatego że oczekuje tego od nich Donald Tusk.
Trzeba było mocniej naciskać, panie pośle, dosyłać dokumenty. Ale wróćmy do mojego pytania, panie przewodniczący. Czy firma BERM
No i oni wiedzą, że mają się zachować tak, a nie inaczej.
kooperowała z Fundacją KGHM i wspomagała kampanię pani Witek, pana Sasina?
Nie wiem tego. Nie wiem tego.
A pamięta pan, to musi pan pamiętać jako były szef MON, piknik wojskowy i przynajmniej dwa takie, w których na tle żołnierzy sprawa sfinansowana przez MON, czyli Instytut, czyli pieniądze publiczne, i prezes Kaczyński namawia do głosowania na Komitet Prawo i Sprawiedliwość.
Tak. Wie pan, tak. Tak. Więc
No wprost złamanie prawa wyborczego.
dziś zaprezentowałem ten dokument, który został przygotowany przez urzędników Ministerstwa Obrony Narodowej, nie polityków Platformy Obywatelskiej, tylko urzędników Ministerstwa Obrony Narodowej. Tam są wspomniane pikniki, 67 pikników, które kosztowały 1 700 000 złotych, ale w tym dokumencie jest zaznaczone, że w zasadzie sprawa dotyczy 8 pikników, a mówiąc już konkretnie dwóch, czyli z miliona.
Ale panie ministrze,
Ale panie redaktorze, z 1 700 000 złotych, o jakiej kwocie my rozmawiamy w ogóle?
ale to jeżeli mnie jako obywatela to trochę nie interesuje, czy jest mała kwota, czy duża.
O jakiej kwocie my rozmawiamy? A nie, ale proszę
Jeżeli polityk z Prawa i Sprawiedliwości łamie prawo, kodeks wyborczy, to dla mnie to jest trochę dyskwalifikujące, a nawet nie trochę.
się tym zainteresować, dlatego, że to jest taka formuła, którą przyjmuje Donald Tusk.
Ale wie pan, grosik do grosika i się zbierze 400 tysięcy złotych.
On mówił, ale proszę mi pozwolić. Donald Tusk mówił o tych rzekomych nadużyciach w wysokości 100 miliardów złotych.
Ale pan teraz do innego tematu trochę przechodzi.
Nie, mówię o mechanizmie. 100 miliardów złotych, a potem minister Domański powiedział, że ile?
3.
3. Czyli nagle 103. Tutaj pokazuje 67 pikników, okazuje się, że dwa pikniki.
No dobra. To tu może nie milion, ale 400 tysięcy i to jest ten 1% uchybień, po których tracicie subwencję.
A jeżeli zastosujemy taką samą miarę wobec Platformy Obywatelskiej, to Campus Polska. Campus Polska sfinansowany z pieniędzy samorządowych.
A było tam? Głosujcie na Koalicję Obywatelską, na Donalda Tuska?
Donald Tusk w ubiegłym roku mówił o wyniku wyborów. Mówił o wyniku wyborów. Cytat dokładny znajdziecie państwo w mediach społecznościowych. Dzisiaj cytowałem Donalda Tuska na konferencji prasowej. Wyraźnie mówił, nawoływał do głosowania.
Dobrze, czyli...
Mówił, że aborcja będzie dostępna do 12 tygodnia.
Ale to nie jest wprost agitacja wyborcza, głosujcie na komitet.
Jak to nie jest?
Nie można agitować, by dany obywatel głosował na komitet numer 1, numer 4.
Ale mówił, ludzie przecież są inteligentni. Jak słyszą, że zachęca do wyborów, no to Zachęca do głosowania na kogo?
No na szczęście.
Na Kosiniaka-Kamysza?
Czyli pan nie widział tego, że Marlena Maląg promowała siebie przy piknikach 800+, prezes Kaczyński na piknikach organizowanych przez pana resort promował cały komitet PiSu, minister Sasin korzystał z pieniędzy KGHM, pan tego nie widział, nie słyszał.
Zachęcał do głosowania na Platformę Obywatelską. Proszę zauważyć, że taki piknik trwał cały dzień. Wystąpienie Ale ma znaczenie, ale ma znaczenie.
Ale to nie ma znaczenia. Wystarczy 5 minut prezesa Kaczyńskiego, który agituje.
Ależ nie, bo to ma znaczenie dlatego, że mówią najpierw o kwocie 1 700 000 złotych, mówią o 67 piknikach.
No tak, panie pośle. Ale pan się teraz tak uczepił tej kwoty, ona może być przez PKW zmniejszona.
No tak, no przecież...
Stwierdzą, że nieprawidłowości dotyczą nie miliona, ale na przykład, nie wiem, 200 tysięcy.
O, no przecież szukają tych 400 tysięcy.
No od tego są, od tego są, od tego płacimy za funkcjonowanie PKW.
400 tysięcy szukają i wiceminister z Platformy Obywatelskiej Tomczyk, który jest hipokrytą, bo dzisiaj pojechał do Ameryki i przypisuje sobie odbiór F-35, samolotu, który ja zamówiłem, kiedy byłem ministrem obrony narodowej 4 lata temu.
Mhm. O, moje zabawki?
Tak, a byłem krytykowany przez nich, że te samoloty są zbyt drogie, że są niepotrzebne, że ich nie wykorzystamy.
Panie ministrze, na pewno macie jakieś przesłuchy.
To ten jegomość przygotował właśnie raport, z którego to raportu mówił o tym, że 1 700 000 złotych wydano na pikniki, a jego obecny kolega,
Panie ministrze. Mhm. Panie ministrze, macie na pewno jakieś przesłuchy z PKW. Czy potwierdza pan te informacje Onetu albo Gazety Wyborczej, że to może być kilkanaście milionów złotych odebrane?
nie mamy żadnych przecieków,
Na 100 milionów przez całą kadencję to przeżyjecie chyba.
a jego kolega, czyli wiceminister Wziątek, tak, minister Wziątek w 2 tygodnie temu uczestniczył w piknikach wojskowych, bo one były, są i będą organizowane z okazji Święta Wojska Polskiego.
A czemu pan ciągle o ministrze Tomczyku? Mhm. Panie przewodniczący, załóżmy sytuację, że jutro część subwencji zostanie PiS-owi odebrana.
Nie przyjmuję takiego założenia, bo to by oznaczało, że Państwowa Komisja Wyborcza nie działa na podstawie i w granicach prawa.
No musi pan jakiś plan B. Czyli wtedy odwołujecie się do Sądu Najwyższego?
Oczywiście, że się odwołujemy. Przypomnę, że te materiały, które zgromadziliśmy i przekazaliśmy Państwowej Komisji Wyborczej, pokazują, że takie praktyki, o których mówił pan redaktor, w wykonaniu Prawa i Sprawiedliwości były w wykonaniu innych partii politycznych i sprawozdania tych partii politycznych z Platformą Obywatelską na czele zostały przyjęte.
Mhm. Mhm. A gdyby Sąd Najwyższy nie podzielił informacji decyzji PKW, a potem mimo wszystko minister finansów nie przelał pieniędzy z subwencji dla Prawa i Sprawiedliwości, to jaki kolejny krok?
To oznacza, że podlega wtedy odpowiedzialności karnej, bo nie dopełnia swoich obowiązków.
Mhm.
To jest proste, to jest oczywiste. Ale ja zakładam, że Państwowa Komisja Wyborcza równo traktuje wszystkie partie polityczne.
A wie pan? Mhm. A wie pan, że jest 132 artykuł Kodeksu Wyborczego.
Skoro przyjęła sprawozdania innych,
Środki finansowe Komitetu Wyborczego Partii Politycznej mogą pochodzić wyłącznie z Funduszu Wyborczego.
no i tak jest.
A pochodziły w tej kampanii z wielu innych środków.
To nieprawda.
Fundusz Sprawiedliwości, RARS, NASK.
To nieprawda. Jeżeli tak interpretujemy, to proszę tak zinterpretować również Campus Polska, który był finansowany ze źródeł.
A pan ciągle o innych. No ale niestety jest pan szefem klubu PiSu, więc pan odpowiada za PiS.
Tak, dlatego że domagam się Równego traktowania.
Dobra, kończymy, ale korzystając z pana doświadczenia w resorcie obrony, bo jest pan byłym ministrem obrony, pan apelował w poniedziałek po tym, jak obiekt latający wleciał na Lubelszczyznę, o szybką informację Ministerstwa Obrony.
To jest ważne dla demokracji. Żeby była opozycja. Tak. Tak.
Był komunikat Dowództwa Operacyjnego Sił Zbrojnych. Są informacje o poszukiwaniach. Mam pytanie, czy pan jest najlepszym politykiem, najlepszą osobą, która powinna o to apelować, skoro pan przez pół roku nie informował o rakiecie, która wleciała rosyjska do lasu pod Bydgoszczą?
Tak. Bo jest różnica, panie redaktorze.
No, kolosalna.
Ja nie zostałem poinformowany przez dowódcę operacyjnego, że rakieta przekroczyła granicę.
A widzi pan teraz komunikacja działa między wojskowymi a MON-em.
Zresztą sam były dowódca operacyjny w tym swoim wniosku, oskarżeniu, które wniósł, że go rzekomo źle traktowałem, stwierdza, że on nie wiedział, że ta rakieta wleciała.
Czyli jest poprawa. Mhm.
Ale powiem panu więcej, ja gratuluję redakcji TOK FM, że premierowi Tuskowi zadała pytanie w sprawie przekroczenia polskiej granicy.
Zadajemy wszystkim wszystkie pytania, które tylko przychodzą nam do głowy.
A wie pan, jak odpowiedział premier Tusk? Że może wleciał jeden dron, może dwa drony wleciały, a może nic nie wleciało.
Mhm.
Ale zasadnicze pytanie jest takie, dlaczego nie został ten obiekt zestrzelony?
A dlaczego pan... Kończymy. No właśnie, to moje ostatnie pytanie, bo minister Wziątek, wiceminister obrony narodowej, mówi, że trzeba zmienić przepisy, że nawet niezidentyfikowane obiekty trzeba zestrzeliwać.
I na takie pytanie powinien odpowiedzieć minister Kosiniak-Kamysz. Nie trzeba. Nie trzeba.
Czemu pan jako minister obrony nie pomyślał o zmianie tych przepisów?
Nie trzeba. Nie trzeba zmieniać przepisów.
Nie trzeba?
Wystarczy tylko działać tak, jak należy. A należy strącać obiekty, które przekraczają polską przestrzeń powietrzną.
Mhm. Ale jako obywatel przyznam, że się troszeczkę bezpieczniej czuję w sytuacji, gdy od razu jest informacja o tym, że są poszukiwania, niż po pół roku o tym, że ktoś na koniu znalazł rakietę.
I słyszał pan odpowiedź Donalda Tuska, który powiedział, że może jeden dron wleciał, może dwa, a może żaden dron nie wleciał, a dowódca operacyjny mówi, że wleciał.
Słyszałem. Będziemy dopytywać. Mariusz Błaszczak, poseł i przewodniczący klubu PiSu i prawdopodobnie przyszły prezes PiSu.
Czuje się pan bezpieczniej w tej sytuacji? Naprawdę? A minister obrony narodowej milczy w tej sprawie?
Panie ministrze, koniec naszej rozmowy. Bardzo dziękuję za wizytę w studiu TOK FM.
Miłego dnia.
Za chwilę informacje, po nich szefowa klubu Lewicy Anna Maria Żukowska.